You give me love now unconditional. My heart condition nearly critical. You make me stronger than I've ever been before. But also weak in the knees, falling to the floor.
Chciałam Wam strasznie podziękować, bo to jest dzisiaj piąta edycja Sercem Malowane. Akcja się tak rozkręca, nie dzięki mnie, ja tam sobie coś wymyśliłam, ale tak naprawdę to Wy tą akcję realizujecie. I za każdym razem ta akcja mnie wzrusza i gdzieś tam mnie emocjonalnie rozwala, ale dzisiaj się trzymam, dzisiaj będę twarda. Dzisiaj Wy płaczcie, ja dzisiaj nie będę płakała, bo już muszę się do tego przyzwyczaić. I chciałam Wam strasznie podziękować, ogromnie, z całego mojego serca, że w ogóle chciałyście tutaj przyjechać, wziąć udział w akcji, chciałyście pomóc i mam nadzieję, że złapiecie tą akcję jako swoją i rozniesiecie ją nie tylko w Polsce, ale i za granicę, co tak naprawdę się dzieje i to jest dla mnie powodem, ogromnym powodem do radości. Ja Wam też dziękuję, że nam zaufałyście, bo to jest strasznie trudno zaufać komuś, kogo się nie zna. Tak dużo przeszłyście, ja wiem, ile to dla Was znaczy i że w ogóle dałyście nam szansę, żebyśmy te usta Wam mogły zrobić i tą urodę poprawić. Ja myślę, że dzisiaj, w tej chwili to już dokładnie wiecie, że ta uroda należy się każdej z nas, bo my od Was i Wy od nas niczym się nie różnicie. Tak naprawdę uroda jest dla każdej kobiety i Wy na tą urodę jak nikt zasłużyłyście. Także dziękuję Wam z całego serca, że wzięłyście udział w akcji, a Wam, że chciałyście dziewczynom pomóc. No i mam nadzieję, że to będzie miało jakiś taki głębszy sens. Pięknie Wam dziękuję.
The ocean. Oh, our love is.